To średzcy seniorzy, którzy zaprezentowali swoje zdolności artystyczne na scenie Ośrodka Kultury w Środzie Wielkopolskiej.
Tak, Bolu, chodź z nami, zobaczysz, jak tam świetnie się można bawić. Na pewno się nie będziesz nudzić z nami.
Takie umiejętności aktorskie nabyli dzięki udziale w Mobilnej Akademii Inicjatyw Senioralnych. Uczestniczyli także w wielu innych zajęciach.
Raz w tygodniu przyjeżdżam tutaj w ogóle na te zajęcia, ale to jest dla mnie odskocznia od innych zmartwień, od wszystkich rzeczy, które są na miejscu. Można się po prostu rozerwać, porozmawiać. To najwięcej mnie po prostu fascynuje tu, że nikt nie jest chory, nikt nie narzeka, tylko każdy się stara bawić, każdy chce, każdy z każdym porozmawia, dużo się uczymy, także naprawdę inicjatywa jest bardzo dobra.
Zakończony już dwuletni projekt był skierowany dla osób powyżej 60 roku życia z powiatu średzkiego.
Oczywiście udało nam się utworzyć takie mobilne punkty naszej Akademii w poszczególnych gminach naszego powiatu. Takich punktów powstało 9, tak? Czyli nasze spotkania promujące aktywność seniorów odniosły duży sukces.
W projekcie udział wzięło około 150 seniorów z powiatu średzkiego.
I jest okazja do wymiany poglądów, poplotkowania, wypicia wspólnej kawy i oczywiście różnych aktywności, które prowadzący zajęcia w klubach proponują. Także jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani, że ta inicjatywa powstała, trwała.
Realizatorem programu skierowanego do średzkich seniorów było Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Środzie Wielkopolskiej oraz Stowarzyszenie Krąg.